No, chciałem ogłosić te wyniki. Proszę Państwa, Nick Siwymortis, laureat, został laureatem w kategorii Nowoczesność, Maszyna, Przyroda. Gratuluję. Zapraszam tutaj do pana prezesa wręczyć nagrody.
To jest to zdjęcie, to jest ta w kategorii.
Tak, to jest to zdjęcie, które zwyciężyło w konkursie.
A tu jest to drugie.
Tak, to są, jest laureatem i wyróżnionym.
Podwójne wyróżnienie.
Podwójnym laureatem w kategorii budynki, kominy, architektura i drugim Miasto patrzy na EC oraz podwójnie wyróżnionym w kategorii budynki, kominy, architektura i nowoczesność, maszyna przyrody jest pan, znaczy W66, tak? W66. Już wiem, że to pan. Zapraszam.
I tak, dwa razy laureat i dwa razy wyróżnienie akurat pan.
Tak.
I tutaj zdjęcie to, a to jest Miasto patrzy na EC, tak?
Powodzenia.
To
Gratulacje.
A jest.
Milena
I to jest
została laureatką w kategorii EC patrzy na miasto i trzy wyróżnienia w kategorii budynki, kominy, architektura, podwójne i nowoczesność, maszyna, przyroda.
O. O.
Gratulacje. Nie dziękuję. To później może wspólne jakieś zdjęcie zrobimy sobie. Ann, podwójne wyróżnienie w kategorii nowoczesność, maszyna. An_na,
O.
wyróżnienie w kategorii budynki, kominy, architektura. Zapraszam.
Teraz?
Aski, wyróżnienie w kategorii budynki, kominy, architektura.
A, to piwnica będzie zapraszana.
Tak, no, świetnie. Stefa, wyróżnienie w kategorii nowoczesność, maszyna, przyroda. Brawo. Krzysia, mamy Krzysię. Krzysia, wyróżnienie w kategorii nowoczesność, maszyna, przyroda. No już to przekazać najpierw przez pana Marka może.
No nie ma niestety.
Tyle wyróżnionych. Mieliśmy tam jeszcze wyróżnienie jedno. Było Bolesław chyba AP, tylko że nie ma pana może?
Mhm. To było bez nagrody.
Nie, pan Marek powiedział, że to bez nagrody teraz,
Ale
A jeżeli już teraz wiemy, że z nagrodą, to
ale my uhonorujemy.
no to
chyba myślę, że zaproszę pana Bolesława, <laughs> żeby...
no my mamy nagrodę, bo kategoria wyróżniony też tam.
Aha. Mhm.
To są wszyscy wyróżnieni i laureaci wyróżnieni. Serdecznie Państwu gratuluję. No i co? I to na tyle. Tyle. Świetne mamy zdjęcia, to co prezes mówił o bloku węglowym, czyli części tej już zaraz historycznej, prawda? Także możemy jeszcze podziwiać Państwa kunszt.
Może dwa zdania, jeżeli pozwolisz, chciałem jeszcze raz pogratulować, podziękować, żeście uczestniczyli w tej akcji na terenie elektrociepłowni po raz drugi już, tak?
Tak, tak.
Faktycznie te wasze prace są bardzo ciekawe. Przede wszystkim widać w tych pracach, że to nie jest tak bardzo zawodowo, a bardzo właśnie hobbystycznie, co zawsze daje pewien smaczek i pewien urok. No, firma się zmienia, jak widzicie. W tej chwili prowadzimy modernizację bloku węglowego. Zniknęły 4 kotły wodne na trzecim etapie. Przygotowujemy kolejny blok gazooparowy i powoli będą znikać te stare urządzenia. Więc za parę lat już wielu tych urządzeń nie będzie typu suwnice, taśmociągi nawęglania.
Nie będzie.
Słyszałem, że te pługi były zrobione, to bardzo, bardzo dobrze, bo ich nie będzie kiedyś.
Tak, są.
Ja pamiętam, jak w latach 90. Amerykanie tutaj byli u nas. No i myśmy się strasznie dziwili. W końcu to takie państwo o takim wielkim postępie, ale takiego rozwiązania jak właśnie pług na taśmociągu, to robili zdjęcia, rysowali, bo nie wpadli na pomysł, żeby w ten sposób węgiel z taśmociągu zrzucać do zasobników przy kotłowie. Także wiele zmian też robimy i na sieci. Szkoda też myślę, że nie ma sfotografowanych tych rurociągów na mieście, choćby na Wiśniowej, tam ten, których już nie ma, nie?
Których już nie ma.
To zresztą ja słyszę, jak mnie się teraz bardziej podoba, ale niektórzy mówią, ale to taki smaczek był miasta, nie?
Że było.
Że ten łuk taki tam na tym skrzyżowaniu.
To charakterystyczne to było.
Chciałem powiedzieć, że są zdjęcia na MMC tych rurociągów, bo MM-kowicze poszli je sfotografować na wieczór, kiedy one były
No? A to super. A to super.
Jak wtedy, jak były demontowane,
demontowane.
To super.
bo było, że będą demontowane.
A te co tutaj były, tu od
Tu na Alei Zjednoczenia też przy tym, że już teraz nie ma na powietrzu.
To tych już nie.
Też nie ma.
Teraz ładny.
Także, no.
O, to są pługi na węglanie.
Także rury na mieście będą znikały systematycznie, nie będzie już ich widać. Kiedy to dzisiaj nawet jak jechałem, to Markowi mówię, że teraz najbrzydsze to te rury to od EC wychodzą, nie?
<laughs> Najbliżej.
Trzeba było je malować.
Także no, muszę z Olejniczak pogadać, chociaż pomalujmy je.
No mam.
Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję wszystkim. No i zapraszamy za rok. Pewnie będziemy tą akcję kontynuować. Także wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
A przy okazji wesołych, zdrowych świąt, bo się na pewno nie będziemy widzieli.
I ciepłych, tak?
<laughs> Dla nas lepiej mroźne były.
Jeżeli mówimy o cieple, to takim rodzinnym.
Dziękujemy pięknie.